Trzy, dwa, jeden, walka!
Super zawody. Na sześć walk jest pięć skończonych poddaniem.
Jedziemy z Mariuszkiem na zawody do Oświęcimia. Fanga Challenge. Podobno fanga to znaczy jakaś taka bitka, że jak się zamiast się pytać, czy chcesz w mordę, to się pytają, chcesz fangę? <laughs> Czy coś w tym stylu.
W sumie, w sumie pasuje, bo jak czytałem zasady wczoraj, czyli na dzień przed, to się okazało, że można tam wystartować we wszystkim, w czym tylko chcesz. Możesz w kimonie, możesz bez kimona, możesz bez rashguardu, w rashguardzie, jak tylko chcesz, nie?
W ogóle cała ta rejestracja na tym panelu to tam przebiegała dość sprawnie, ale wszystkie drabinki, wszystkie harmonogramy to, to nie jest dostępne na, na panelu. Drabinki nie są jeszcze dostępne. ósma trzydzieści.
Stan, stan godzina.
A zawody już trwają, nie? Także ciekawe. To jest dopiero zaskoczenie. Nie można się przygotować na swojego przeciwnika. I zasady są dość proste, nie? Generalnie można wszystko oprócz dźwigni na kark, slamowania. No i w zależności od kategorii tam jest dopuszczalne są różne leglocki. Początkujący są tam dość mocno ograniczeni, ale już średnio zaawansowani to jedynie, jedyna technika, jakiej nie można zrobić, to skrętówka tak naprawdę. Zasady są podobne jak na solcie, jeśli o to chodzi, czyli brak punktów, brak e, jakichkolwiek tam interakcji ze strony sędziego. Natomiast co się różni, no to dogrywka, bo w razie gdyby nikt nie poddał w ciągu pięciu minut, no to na solcie są, jest dogrywka punktowana, a tutaj na zawodach jest dogrywka na zasadach E B I, czyli Eddie Bravo Invitational. Wiesz, co to jest?
Nie jestem z tego, te, tego w stanie opisać dokładnie, ale mniej więcej wiem, o co chodzi, że po prostu w zagrożonej pozycji startujemy.
No są dwie pozycje ogólnie. Jest e, pozycja zza pleców e, z seatbeltem, albo pozycja tak zwany spider web, czyli e, generalnie taka jakby balacha. Liczy się najszybszy czas poddania albo najszybszy czas ucieczki. Najważniejsze jest poddanie. Jeśli się kogoś podda, no to się wygrywa. A, ale jeśli y, przeciwnik też podda, no to się wtedy liczy czas. Kto szybciej poddał, no nie? No takie mm, dość y, oczywiste to wszystko jest. Mariuszek ma trzy kilo zapasu i to widać, bo tutaj nakupił sobie McDonalda. Ja zapasu nie mam. Dojechaliśmy tutaj do klubu. Zawody są chyba organizowane tutaj właśnie w ich siedzibie głównej, Draculinho. Waga y, już zaliczona, zweryfikowani. Y, no i co? Y, zaraz będą się zaczynać zawody. Zapisaliśmy się z Mariuszkiem jeszcze w Absoluto. Pierwszy start w Absoluto?
Tak jest.
Twój syn?
Tak jest, to jest mój syn. Te dzieci tak szybko dorastają.
Super zawody. Na sześć walk jest pięć skończonych poddaniem. <laughs> Polecam. Fangę.
W zawodach wystartowałem w kategorii średnio zaawansowanych w limicie wagowym do siedemdziesięciu siedmiu kilogramów. W pierwszej walce zmierzyłem się z chłopakiem, z którym już miałem wcześniej przyjemność na zawodach. Wiedziałem, czego się mniej więcej mogę spodziewać. Do tej pory byłem od niego lepszy technicznie, natomiast wiem, że Kamil to jest kawał chłopa i naprawdę jest bardzo silny. Już na samym początku wciągnąłem sobie do gardy, a przeciwnik nie miał za bardzo pomysłu na przejście. Robił tylko taki trochę slap challenge.
Oh my God! Ridiculous powers and
Ja szukałem sobie wyhaczenia nogi przeciwnika i skontrolowania go w jakiejś takiej gardzie w stylu półgarda albo single leg X. No i udało mi się tutaj wciągnąć przeciwnika do półgardy. Kiedy on się podniósł na kolanach, zrobił mi trochę miejsca i przepiąłem się do odwrotnej delariwy i chciałem się wkręcić pod niego, ale szybko opuścił się z powrotem na, na kolana, zabierając mi to miejsce. Opuściłem swoją lewą nogę na kolec biodrowy przeciwnika i zapiąłem sobie tutaj taki zamek. Jest to tak zwana pozycja niskiego knee shielda, też inaczej nazywana Z-gardą. Przeciwnik włożył swoją prawą rękę pomiędzy moje nogi, chcąc wywrzeć w ten sposób presję. Natomiast ja to wykorzystałem i zacząłem go przechylać w prawą stronę. Tam, gdzie nie miał ręki, żeby się podeprzeć. Żeby nie przewrócić się na bok, przeciwnik zmienił położenie swojego środka ciężkości w taki sposób, że udało mi się po prostu wstać, popchnąć go i odwrócić pozycję. Wylądowaliśmy w pozycji, gdzie on mógł mnie odpychać jedynie swoimi rękami, nie miał innej ramy, a ja pilnowałem, żeby on nie był w stanie zamknąć tej gardy, przyszpilałem swoją nogą i jego nogę do ziemi. Wykorzystałem ten fakt, że garda była otwarta, do zrobienia takich wycieraczek. Cały czas pilnowałem swoim prawym kolanem biodra przeciwnika, żeby nie mógł on wrócić swoim prawym kolanem do gardy zamkniętej. No i w ten sposób uzyskałem pozycję boczną. Tak jak wspomniałem na początku, mój przeciwnik jest bardzo silny fizycznie i zaczął mnie odpychać tymi rękami. Czułem, że nie mogę tu popełnić błędu i zostawić trochę miejsca nawet, bo wtedy przeciwnik odzyskałby gardę. Cały czas starałem się kontrolować przede wszystkim biodra przeciwnika. W tej pozycji idealne jest dla mnie to, żebym swoim prawym łokciem kontrolował lewe biodro przeciwnika, a teraz swoim prawym kolanem kontroluję jego prawe biodro. Przeciwnik zużywał bardzo dużo siły na to mostowanie, ale przez to, że tak się wierzgał, to nie byłem w stanie też jakoś progresować z tą pozycją. Dopiero teraz udało mi się wykluczyć prawą rękę przeciwnika w taki sposób, że nie był on już dalej w stanie odpychać moich bioder. Kiedy poczułem, że pozycja się ustabilizowała i że mam pod kontrolą też górną część ciała partnera, zacząłem wchodzić swoim kolanem w stronę jego kolca biodrowego. Podczas wchodzenia do dosiadu z pozycji bocznej bardzo ważne jest to, żeby nie robić takiego obszernego zakroku, tylko właśnie tak pomału, metodycznie zdobywać tą pozycję. No i wylądowałem w dosiadzie. Przeciwnik sam zaczął skręcać mi się na bok i uznałem, że zaraz będę pewnie szukał jakichś pleców.
Swoją lewą rękę włożyłem pomiędzy pachę a głowę przeciwnika, wywierając taką jakby presję trochę na kark. Przeważnie jest to dobra też pozycja do zakładania duszenia trójkątnego nogami, ale w tej sytuacji nie przypilnowałem dobrze przeciwnika i zdołał on się odkręcić do żółwia, wybijając mnie z balansu. Niewiele zabrakło przeciwnikowi, żeby to on wylądował z góry, ale chyba tutaj ciągnąc go po prostu za kaptur swoją lewą ręką spowodowałem, że wpadł mi on w plecy. Od razu też swoją prawą ręką wszedłem pod szyję i miałem już praktycznie dopięte mataleo. Kwestią czasu było poddanie się przeciwnika. Wygrana przez poddanie na pewno cieszy, no ale moja kontrola była średnia, szczerze mówiąc, i bardzo mało brakowało, żebym stracił pozycję, więc jest nad czym pracować. Słuchajcie, zanim przejdziemy dalej, chciałem wam powiedzieć o takiej małej akcji. siedemnastego października zaczynają się Mistrzostwa Europy I B J J F w Rzymie. Tak jak w zeszłym roku chciałem wziąć udział w tych zawodach i w celu zebrania środków na ten wyjazd postanowiłem wydać taki mały kurs, szkoleniówkę z pozycji Kimury. Chciałem was zaprosić na moją pierwszą szkoleniówkę dotyczącą Kimury. Jest to taka cegiełka, dzięki której będę w stanie wystartować w Mistrzostwach Europy I B J J F. Wszystkie te techniki to wiedza, którą zgromadziłem podczas kilku lat treningu i którą używam na co dzień w swoich walkach, zarówno na zawodach, jak i na macie treningowej. Możecie zobaczyć tutaj lekcję poglądową z tego kursu. Zapraszam Was do wejścia na stronę Jiu-Jitsu Journey. Wracamy do odcinka. I co to w ogóle znaczy fanga? To jest jakieś określenie, zwrot, czy, czy nie?
Ale my nie wiemy.
Wiesz co,
My nie jesteśmy
A, a nie jesteście ze Oświęcimia?
Nie, nie, nie.
My jesteśmy z Myszkowa.
A ktoś to, kto to jest ze Oświęcimia?
Kojarzę, nie?
Dostać fangę w nos, to znaczy ta historia o Mikołajku, tym chłopczyku,
No, bo, bo fady,
No, no.
nie? Co tam, ta francuska, francuskie historie.
No.
E, to tam się cały czas pojawia ta fraza, oni jak się leją między sobą, chcesz fangę w nos?
Fanga. A,
A, no, było coś takiego.
Kategoria nie była zbyt obszerna, bo druga walka to już była walka finałowa. Tym razem miałem do czynienia z gościem, który ostatnio wygrał Solta. Zbiliśmy piątkę i od razu obydwoje usiedliśmy. Ja natychmiast wstałem i zacząłem sobie przechodzić gardę. Kiedy dwie osoby dobrze się czują z dołu, to takie sytuacje czasami się zdarzają. Na zawodach I B J J F w momencie, kiedy dwie osoby usiądą, a ja bym wstał, dostałbym dwa punkty. Zacząłem od wejścia do pozycji headquarters i chciałem zrobić taki tripod, położyć się na głowie, ale źle rozłożyłem tutaj ciężar ciała. Przeciwnik był w stanie mnie podnieść i wejść do single leg Xa, z którego bardzo szybko uciekłem. Mój przeciwnik został na plecach, a ja znowu szukałem tej pozycji headquarters.
Lewą nogą przybiłem nogę przeciwnika do ziemi i swoim ciężarem obciążyłem drugą nogę przeciwnika. Lewą ręką wyłapałem sobie underhooka, położyłem głowę po prawej stronie. Balansowaliśmy chwilę w tej pozycji. W tej sytuacji najważniejsze jest dla mnie to, żeby przeciwnik swojej prawej nogi nie mógł włożyć do środka pomiędzy moje nogi. Miałby wtedy pozycję single leg Xa. Swoją prawą stopą spróbowałem wyhaczyć nogę przeciwnika. Ta sztuczka się nie udała. Cały czas walczyliśmy tutaj w tej pozycji. Ja nie chciałem przede wszystkim pozwolić, żeby przeciwnik wsunął tą nogę do środka i starałem się pozbyć jego kolana z moich bioder. Udało mi się ścisnąć jego kolana do siebie, co było już dla mnie pozycją dobrą do przejścia, ale przeciwnik znowu mnie tu gdzieś wybił i weszliśmy do motyla. W tym momencie wycofałem się. Chciałem cały czas przechodzić z pozycji headquarters, dlatego swoją lewą nogę zawinąłem do środka i znowu przyszpiliłem nogę przeciwnika. Prawą ręką chciałem popchnąć jego kolano, zbić je i znowu ścisnąć. Przeciwnik nie dał sobie tego zrobić i od razu zaczął szukać wewnętrznej pozycji prawej nogi. Starałem się to blokować łokciem, ale kiedy już wszedł do single leg Xa, musiałem zacząć się bronić. Chciałem tu poszukać takiego głupiego klucza na stopę, który pokazywałem w jednym z odcinków, no ale gdzieś w, w tym wszystkim straciłem swój balans i przeciwnik zdołał mnie przesweepować. Został on z góry i miał całkiem niezłą pozycję. Byliśmy w motylej gardzie, a mój przeciwnik miał zapiętego bodylocka, czyli dobra pozycja do przechodzenia. Znów ruchem kolan wybiłem go z balansu i kiedy zrobiło mi się miejsce, zamknąłem gardę. No w tej sytuacji zamkniętej gardy bodylock już nie jest taką dobrą pozycją. Po chwili akcji, z których nic nie wynikało, sędzia przeniósł całą walkę z zamkniętej gardy na środek maty. Przeciwnik zaczął się prostować, a ja wstałem na rękę i chciałem zrobić hip bump swing. Moim błędem w tej pozycji jest to, że rzadko kiedy blokuję rękę, ale robię to celowo, bo zawsze kiedy robię tego hip bumpa, przeciwnik podpiera się na ręce, zostawiając mi dużo miejsca na założenie trójkąta. Tym razem nie przypilnowałem prawej ręki przeciwnika i udało mu się uwolnić z tego trójkąta bez problemu. Został on z góry, tym razem w półgardzie, ja miałem tutaj zapięty zamek. Chciałem zapracować swoją lewą nogą takim klampem, ale kurde, wyszedł z tego tylko taki scramble. Zostałem z dołu, przeciwnik próbował przechodzić gardę i po chwili jakichś nudnych wymian. Znów chciałem spróbować tego samego patentu co wcześniej z trójkątem, ale tym razem wyszło to mega nieporadnie i jeszcze przeciwnik zdołał złapać mi chwyt do Tektarowa. Chwyt nie był ciasny i po prostu moja kostka wyszła z tego chwytu i udało mi się odwrócić tą pozycję. Znowu przeciwnik był z dołu i tym razem znowu ja przechodziłem tą gardę. Cały czas nie rezygnowałem z tej pozycji headquarters i próbowałem sobie przechodzić tą gardę w ten właśnie sposób, ale przeciwnik był w stanie wybijać mnie w swoją prawą stronę. Na seminarium z Taylorem pokazywał on bardzo fajny myk. Wychylając się na moją lewą stronę i odciągając tutaj łokieć przeciwnika, jestem w stanie wejść nogą na jego biodro i wejść prosto do dosiadu. Błędem było to, że ja się nie zaparłem na swojej lewej ręce. No ogólnie oddałem darmowego sweepa, dramat. Ale nie na długo, bo wykminiłem fajną akcję. Udało mi się zapiąć lockdown na nodze przeciwnika w sytuacji, kiedy jego kolano było po lewej stronie mojego ciała, tak jakby do kneecata. Dzięki temu nic nie blokowało mnie przed wzięciem jego pleców. No dobra, nic oprócz tej stopy. No ale przynajmniej udało się znowu odwrócić pozycję. Jedyny problem był taki, że moja lewa noga była nieco zagrożona Przeciwnik wszedł sobie tutaj do single leg Xa po raz kolejny. Pilnując tego, żeby jego nogi były poniżej mojego kolana, zrobiłem taki backstep. Tu byłem w sytuacji dobrej też do berimbolo, ale postanowiłem zostać po prostu z góry, nakładając tą presję i wymęczyć tam przeciwnika. Rękami wyłapałem sobie już crossface'a, cały czas pilnując, żeby nie zrobić przeciwnikowi za dużo miejsca. W końcu udało mi się dojść do tego dosiadu. Na zegarze zostało jeszcze czterdzieści sekund, ja miałem wykluczoną rękę przeciwnika. Próbowałem mu trochę utrudnić życie, zasłaniając twarz swoją klatką piersiową. Jest to technika, którą czasami można nawet poddać, ale no tutaj się tego nie spodziewałem. Czas na zegarze mi się trochę kurczył i tutaj presja tego czasu spowodowała, że poszedłem po tą balachę mało przygotowaną. Niestety straciłem tą pozycję. Widać było, że przeciwnik już nie ma siły, został na, na tyłku. No ja tutaj jeszcze spróbowałem go przejść, ale tak naprawdę było już to wyczekiwanie na dogrywkę. W dogrywce rzut monetą zdecydował, że ja miałem się pierwszy bronić i mogłem sobie wybrać pozycję, którą będę bronić. To były plecy w tym przypadku.
Trzy, dwa, jeden, walka.
Udało mi się uciec w ciągu trzech sekund, więc teraz, żeby wygrać, musiałem po prostu utrzymać przeciwnika w tej pozycji przez ponad trzy sekundy.
Trzy, dwa, jeden, walka. Stop.
Pierwszy raz brałem udział w tego typu zabawie na zawodach i bardzo było blisko, żeby przeciwnik jednak uciekł. Ale utrzymałem go ponad trzy sekundy, dlatego zdobyłem złoty medal na zawodach w Oświęcimiu. A teraz opowiem Wam, w jaki sposób uciekłem w ciągu trzech sekund i dlaczego nie udało się to mojemu przeciwnikowi. Są dwa czynniki, na które należy zwrócić uwagę. Numer jeden to pozycja startowa. Zwróć uwagę na położenie moich barków względem moich kolan, a potem zobacz, jaką pozycję miał mój przeciwnik. Już na samym starcie był bardziej rozciągnięty ode mnie. Drugi aspekt to strona, na którą chcemy wylądować. Ja poszedłem na stronę overhooka i przeciwnik nie był w stanie kontrolować mojej pozycji pleców. On z kolei zaczął się kłaść na stronę underhooka. Ucieczka w tą stronę zajmuje po prostu więcej czasu i jest trudniejsza. Dzięki tym szczegółom przywiozłem do domu złoto i bidon. Wygrałem bidon. Bidon. No i cóż, zawody dobiegły końca. Czy jestem z nich zadowolony? No wygrałem zawody na swojej kategorii wagowej, no to na pewno cieszy. W Absoluto przegrałem pierwszą i to taktarowem. Na pewno gratulacje dla przeciwnika, mocny taktarow. To jeszcze był taki belly down, brzuchem do dołu, więc generalnie jeden z mocniejszych taktarowów. Przede wszystkim uznałem, że na takich zawodach o pietruszkę to lepiej od, odklepać po prostu. Czułem po prostu nacisk i ból. Za to Mariuszek, mój koleżka z klubu, wygrał swoją kategorię również, to akurat jedna walka. A reszta, jak tam w Absoluto ci poszło?
Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Pierwszą walkę miałem z brązowym pasem, nie wiem, dziewięćdziesięciopięciokilogramowym. Tak patrzyłem na tych ludzi, którzy zostali Na Opena, na Absoluto i, i patrzyłem na niego, mówię, kurde, tylko nie z nim. No i akurat oczywiście prawo Morfiego, trafiłem na niego. Shoulder crunch, crunchem do, doprowadziłem do, do dosiadu i później w jakimś takim scramblu wpiąłem się za plecy, no i udusiłem przeciwnika. I niestety w finale trochę pechowo, bo też złapałem plecy, miałem już duszenie, dwa razy jakiś trójkąt taki niedopięty, parę fajnych technik pokazałem, natomiast no niestety w tym podstawowym czasie nie udało się wygrać. No i była dogrywka, niestety tam przeciwnik okazał się lepszy.
No tak, ale Mariusz waży sześćdziesiąt kilo, a po, poddał w sumie brązowy pas w wadze dziewięćdziesięciu paru, więc widzicie, to jest taki Dawid przeciwko Goliatowi.
Trochę tak było.
I wszyscy mu gratulowali, byli pod wrażeniem wielkim.
Eee, jestem zadowolony.
Jesteś zadowolony. <laughs> Trzeba jeździć na różne zawody, nie tylko na jakieś największe imprezy. Także wybraliśmy się dzisiaj właśnie na taką mniejszą zabawę, ale za to może z taką lżejszą głową trochę. Jeśli kiedyś będą jeszcze w Oświęcimiu organizowane takie zawody, to na pewno ja osobiście wpadnę. Nie wiem, czy Mariusz też się wybierasz na fangę.
Pewnie, pewnie.
Widzimy się w kolejnym odcinku. Na koniec zostawiam Was z, z moją walką z kategorii Absoluto. Moim przeciwnikiem był purpurowy pas. Tym razem bez analizy, just enjoy.
Dragonflies around the sunset. Can you believe we're together? We're celebrating September. What do you mean it's forever? Forever is a time to be with you. Playing games, show me how you jump off a cliff into the water. Taxi boat, where is left behind? Rainbow rain in every color. We go around the island. What do you mean it's a one way? We're in the middle of nowhere. And all we wanna do is fall in love, yeah. All I wanna do is fall in love, yeah. All I wanna do is ow, ah, ah. All I wanna do is fall in love with you. Ah, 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 ah. All I wanna do is fall in love, yeah. All I wanna do is do the ha.